Czyli dziewięćdziesiąt podzielić przez trzydzieści równa się trzy. I tutaj bardzo prosta odpowiedź C, trzy. E, kolejne zadanie, kolejny raz e, bardzo ważne są potęgi. I warto zauważyć, że przy tym wyrażeniu n do czwartej minus trzy przez sześć potęga w potędze jest liczba parzysta, czyli ten minusik się wyklucza. Ten minusik tutaj przy jedynce też się tak jakby wyklucza, ponieważ jakby było e, minus trzy do potęgi pierwszej równa się minus trzy, natomiast minus trzy do potęgi drugiej równa się dziewięć i to jest to samo co trzy do potęgi drugiej, czyli dziewięć. Czyli tak naprawdę ta trójka i ta trójka to jest to samo. I tak samo ta jedynka i ta jedynka to jest to samo. Jak wiadomo, na egzaminie ósmoklasisty można wybrać tylko jedną odpowiedź. Czyli od razu tak naprawdę nie trzeba liczyć tego zadania, nasuwa się odpowiedź zero. Natomiast warto też sobie czasami sprawdzić, jak ma się jeszcze czasu. To jest taki trik, jakby się już nie miało czasu, goniło się z czasem i zostały ostatnie minuty. Natomiast minus trzy do potęgi czwartej, minus trzy przez sześć, to się równa minus trzy do potęgi czwartej to będzie osiemdziesiąt jeden, minus trzy przez sześć równa się siedemdziesiąt osiem szóstych. Natomiast minus jeden do czwartej minus trzy przez sześć równa się minus dwie szóste. Czyli już od razu można zauważyć, że to jest liczba ujemna, więc będzie mniejsza od, e, od, od, od wartości, gdzie n jest równe minus trzy. I teraz wystarczy zero podłożyć. zero do czwartej minus trzy przez sześć równa się minus trzy szóste, czyli najmniejszy wynik. W ten sposób wiadomo już, że na pewno jest odpowiedź C zero. Zadanie ósme, pierwiastki. I teraz, gdyby ktoś chciał sobie liczyć ten pierwiastek, ten pierwiastek nie jest do obliczenia. E, mamy do wyboru nawet większa od trzech albo mniejsza od czterech. Nie ma nigdzie opcji, żeby tutaj ta liczba była e, liczbą całkowitą, więc trzeba sobie rozpisać, że, e, że e, trójka to jest inaczej pierwiastek z dziewięciu, natomiast czwórka to jest pierwiastek z szesnastu. Piątka to jest pierwiastek z dwudziestu pięciu, dwudziestu pięciu. Ósemka to jest pierwiastek z sześćdziesięciu czterech, dziewiątka to jest pierwiastek z osiemdziesięciu jeden. Teraz pierwiastek z sześćdziesięciu czterech, pierwiastek z czterdziestu dziewięciu to jest siódemka, więc e, pierwiastek z sześćdziesięciu jest mniejszy niż pierwiastek z sześćdziesięciu czterech, większy niż pierwiastek z czterdziestu dziewięciu. czterdziestu dziewięciu. A skoro to jest siedem, a to jest osiem, to zostaje nam odpowiedź C. I też bardzo szybko da się to zadanie zrobić. Starczy tylko zauważyć, ile te liczby są równe, gdyby je przedstawić pod postacią pierwiastka. Kolejne zadanie, zadanie dziewiąte. Mamy trzy punkty na osi liczbowej i mamy ich współrzędne. Mamy też informację, że pomiędzy P, pomiędzy P a S jest osiem równych części o długości x. Natomiast można sobie policzyć, że pomiędzy P a R jest takich x-ów pięć. pięć x pomiędzy P a R. I odległość pomiędzy P a R to jest siedem minus minus trzy równa się dziesięć, czyli odległość pięć x równa się dziesięć, czyli x równa się dwa. Jak wiadomo, to jest proste działanie, przedzielić przez pięć wystarczy. W tym momencie widać, że tutaj zostały nam trzy punkciki, trzy, e, trzy podróże tak jakby, z których każda ma dwa. Czyli tutaj będzie dziewięć, tutaj jedenaście i zostanie tutaj wynik trzynaście. Odpowiedź C. Kolejny raz. Ile to już tych C? Sporo C. Podejrzanie dużo C. Ale tak to wychodzi. Kolejne zadanie. Zadanie, które jest podchwytliwe o tyle, że trzeba doczytać. Zawsze trzeba czytać e, pytania, bo bez tego będzie słabo. Plik z prezentacją multimedialną Igora ma rozmiar trzynaście megabajtów. Plik z prezentacją multimedialną Lidki ma dwa i pół razy większy e, rozmiar wyrażony w megabajtach niż plik e, z prezentacją Igora. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Plik z prezentacją Lidki ma większy rozmiar niż plik z prezentacją Igora. O! I teraz bardzo ważne jest to, że tutaj ma większy rozmiar. Nie ma jaki ma rozmiar, tylko ma większy rozmiar. Czyli liczymy sobie podstawowo trzynaście razy dwa przecinek pięć.
Jak wiadomo, trzynaście razy dwa to jest dwadzieścia sześć i połówka z trzynastu, z trzynastu to jest sześć i pół, czyli łączny wynik to jest trzydzieści dwa i pół. Gdyby nie przeczytać tego pytania ostatecznego, to bardzo łatwo znaczy odpowiedź D. Aczkolwiek, jak się już to zadanie, jak się to pytanie przeczyta, to trzeba sobie zadać pytanie, czy większy to znaczy, że jaką ma wartość ogólnie. No właśnie nie. Więc trzeba od tych trzydziestu dwóch i pół odjąć rozmiar e, pliku Igora, czyli te trzynaście. I wychodzi nam wynik dziewiętnaście i pół. I to jest odpowiedź B. Kolejne zdanie, zdanie jedenaste. Ogrodnik kupił ziemię ogrodową, którą zaplanował zużyć w maju, czerwcu i lipcu, czyli ma trzy okresy. W maju zużył jedną trzecią masy zakupionej ziemi. W czerwcu zużył połowę masy ziemi, która została. Na lipiec pozostało mu jeszcze sześćdziesiąt kilogramów ziemi. I teraz tak. W maju, jakiś inny kolor wezmę. W maju zużył jedną trzecią x. Tak? Czyli pozostała ziemia to będzie x minus jedna trzecia x. I teraz w czerwcu zużył połowę tego, co tutaj zostało. Czyli to będzie jedna druga, ale nie z x, tylko z tej wartości, co jest tutaj. Z tej wartości. Czyli to będzie minus e, x minus jedna trzecia x. I na lipiec zostało sześćdziesiąt kilogramów. Czyli e, tutaj wszędzie się zgadza e, ilość ziemi zużytej w maju. Tutaj, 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 tutaj. Natomiast w punkcie A i C na pewno nie zgadza się ilość ziemi zużytej w czerwcu. Ponieważ to nie jest jedna druga x, tylko jedna druga razy x minus jedna trzecia x. I teraz w takim razie te odpowiedzi nam znikają. Zostają nam dwie odpowiedzi. Różnice między nimi to jest tylko tutaj ten, ten plus i minus. I teraz pytanie, czy yy, dodajemy tą ilość ziemi? No właśnie, nie, trzeba odjąć. Yy, tak, trzeba odjąć yy, Tak, tak. Trzeba odjąć, ponieważ e, łącznie mamy ilości ziemi Y, czyli to jest, e, jeżeli zużyjemy całą tę ziemię, czyli to byłoby jeszcze minus sześćdziesiąt, to będzie zero. Więc odpowiedź D. Zadanie dwunaste. Trzy koleżanki kupiły bilety autobusowe w tym samym automacie. Martyna kupiła sześć biletów siedemdziesięciopięciominutowych, zapłaciła za te bilety dwadzieścia cztery złote. Weronika kupiła cztery bilety dwudziestominutowe i zapłaciła za nie dwanaście złotych. Ania kupiła dwa bilety siedemdziesięciopięciominutowe i dwa bilety dwudziestominutowe. Ile Ania zapłaciła za bilety? Więc tutaj warto policzyć sobie od razu, ile kosztuje jeden bilet siedemdziesięciopięciominutowy, tak? Czyli za sześć, dwadzieścia cztery, czyli dwadzieścia cztery podzielić przez sześć równa się cztery. Jeden bilet siedemdziesięciopięciominutowy kosztuje e, cztery złote. Natomiast dwudziestominutowe to będzie e, dwanaście złotych za cztery bilety, czyli za jeden trzy złote. Teraz wystarczy e, dwa razy cztery równa się osiem i teraz tego dwa razy trzy. dwa razy trzy równa się sześć. osiem plus sześć, właśnie się chcę spieszyć. osiem plus sześć równa się czternaście. Odpowiedź B. Zadanie trzynaste. Dany jest trójkąt A B C, w którym kąt B C A ma miarę trzydziestu pięciu stopni. Punkt D leży na boku B C tego trójkąta. Odcinek A D ma taką samą długość jak B D. Kąt A D C ma miarę stu trzydziestu stopni. A więc skoro odcinek A D ma taką samą miarę jak B D, to od razu można sobie policzyć, zrozumieć, że jest to trójkąt równoramienny, czyli ma te same miary kąta przy podstawie. Przy podstawie ma taką samą miarę kąta. A jak wiadomo, tutaj jest prosta, czyli to jest sto osiemdziesiąt odjąć pięćdziesiąt, odjąć sto trzydzieści równa się pięćdziesiąt. pięćdziesiąt. Teraz, żeby policzyć miarę kątów D A B oraz A B D, wystarczy od stu osiemdziesięciu odjąć pięćdziesiąt, ale to wszystko jeszcze przeliczyć przez dwa. To się równa sześćdziesiąt pięć. Czyli tutaj mamy sześćdziesiąt pięć stopni. Teraz, żeby obliczyć e, cały ten kąt, to wystarczy policzyć e, tylko tutaj miarę.